Hejka! Witajcie w pierwszym filmie z Hobby Horsingu na naszym kanale. Z tej strony Lizbeth i Carolina i w dzisiejszym filmie poznacie nasze hobby horsy. Na wstępie chcemy Was przeprosić za dość długą przerwę na naszym kanale. Była ona spowodowana tym, że nie za bardzo chciało nam się grać w Star Stable i też wyjeżdżałyśmy, a przez to nie miałyśmy czasu na nagrywanie filmów. Oprócz tego chcemy Was poinformować o tym, że nasze konie mają rodziców kompletnie wymyślonych, ponieważ jak je kupiłyśmy, to po prostu nie wiedziałyśmy, że rodziców, że, że rodzice, przepraszam, to, to są jakieś y, hobby horsy, tylko że się ich po prostu samemu wymyśla. Więc bez przedłużania zapraszamy do oglądania.
Do oglądania!
Mój pierwszy hobby horse, mówię to ja, Lizbeth, to Carino Dark Prince Kevin W Z H S. W skrócie Carino. Jest on rasy małopolskiej i jest to odmiana dąbrowsko-tarnowska. Maść kara z taką tutaj, widzicie, strzałeczką, taką, taką, taką no strzałką. I jest on siedmioletnim ogierkiem. No i w stosunku do, do klaczy zachowuje się jak wałek. Nawet czasem puszczamy go z jego najlepszą przyjaciółką, ale oczywiście pilnujemy tak na, ich tak na wszelki wypadek. Jest on do krosu. No dobra, teraz taki krótki opis Kari. Bardzo lubi brykać, ale także uwielbia się przytulać. No i to tyle o nim. Moim pierwszym hobby horsem, moim, czyli Karoliny, jest Lawenda Beauty Rubin D W Z. Jest ona rasy małopolskiej, odmiany dąbrowsko-tarnowskiej, tak jak Carino. Jest maści gniadej z taką strzałeczką. No i jak widzicie, jest bardzo jaśniutka. Ma siedem lat. Lawenda jest klaczką, również do krosu. Jest najgrzeczniejszym i najspokojniejszym koniem w naszej hobby horsowej stajni. Pod jeźdźcem nie bryka, ale niestety się płoszy, to taki jej minusik. I to tyle o Lawendzie. Teraz przejdziemy do mojego drugiego, a także ostatniego konia, czyli konia Lizbeth. Nazywa się Diament N. Jest rasy również małopolskiej odmiany dąbrowsko-tarnowskiej. Maści siwej jabłkowitej z takimi trzema y, kropkami na pysku, to może tutaj widać. Ma on cztery lata i także jest ogierem. Z klaczem ma taki sam stosunek jak Carino. Na razie nie jest przeznaczony do jakiejś dyscypliny, ale planuję przeznaczyć go do krosu. Diament jest zajeżdżony, bardzo lubi się przytulać, ogólnie uwielbia ludzi oraz jest bardzo kontaktowy, jeśli chodzi o konie.
Mój drugi koń, mówię to ja, Karolina, to kasztanka Z P. Jest rasy małopolskiej, dąbrowsko-tarnowskiej, tak jak wszystkie nasze koniki. Kasztanka jest maści kasztanowatej z jakimś genem, ale niestety nie pamiętam, jak się ten gen nazywa. I ma też taką jakby y, odmiankę tutaj na pysku. I jak widzicie, też ma takie warkoczyki. Ma cztery latka i jest już zajeżdżona. Będzie chyba do krosu, ale jeszcze nie jestem pewna, raczej tak. Jest ona klaczą. Kasztanka jest dosyć grzeczna i spokojna, ale czasami sobie pobryka. Ja kasztankę zajeżdżałam i to tyle o kasztance. To już tyle w tym filmie. Prawdopodobnie jutro, czyli w środę, pojawi się aktualizacja, a w piątek pokażemy Wam nasz, nasz sprzęt dla koników. Jeśli film Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami właśnie z hobby horsingu i nie tylko. No i my mówimy Wam pa pa!
Pa, pa!